Wita was wróżkawróż Jerzy. Jerzy, to ja. Niedawno zostały zlikwidowane wolne media. Jeszcze grają, jeszcze mówią, jeszcze działają, ale to tylko chwila. Ale my tu będziemy działać, będziemy walczyć, walczyć! No, dobra, w porządku, w porządku. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nas nie zamkną. No więc, naród kiedyś pytał, jak żyć? Jak żyć, panie premierze? Zdawałoby się, że dzisiaj pyta, jak żyć, panie wicepremierze? Wiadomo kto, prawda? Wiecie, wiecie, ja wiem, wszyscy wiedzą. Wiemy, bo rozumiemy, prawda? Tak jak kiedyś, dziś też. No więc, on nie odpowie, on nie odpowie, on tam siedzi taki przykurczony i nic nie rozumie. To znaczy rozumie to swoje, ale jego na pewno nikt nie rozumie. Różne są w gazetach, no jeszcze wolnych, jeszcze ciągle wolnych mass mediach są takie jakieś wykresy, jakieś takie wróżby prawie, no ale nie, nie, nie wróżby, wróżby to ja, Jerzy, wróżka wróż. A tamte to są takie publicystyczne, to oni tak gadają, co wiedzą, co wiedział, to powiedział, zbierają się ciągle na ten sam temat, ciągle mielą to, właściwie jeden przez drugiego powtarza za piątym, dziesiątym i tak dalej, i tak dalej. A my tu mamy zupełnie inną swoją prywatną opcję. Już, już. No więc pytają lub oceniają, lub dywagują, lub dezynfekują, jaki on właściwie jest i dlaczego. Dlaczego taki jeden może 30 milionami praktycznie rządzić, robić z nimi co chce. Ma tych swoich, ci swoi mają jeszcze swoich, ci swoi taki niżsi mają jeszcze swoich, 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 tak niziutko, niziutko. I cała ta taka drabina mała, taka sparciała, taka byle jaka, z powyłamywanymi prętami, schodkami. Działa, a, działa. No, to, że działa, to my wszyscy wiemy, bo przecież Jezu Chryste, tego nie wolno. Tutaj strach przed tym, tam grożą, tutaj zamykają, biją pałkami.
Zaraz do tego przejdę. Ale przedtem bądźmy my tacy sam na sam, szczerzy, ufni w siebie, nikt nie doniesie, nikt nie zamknie, nikt pałą nie zleje. No właśnie, właśnie pała. To tak jakby tutaj powiedzieć, bo to jest takie troszeczkę może takie źle widziane, że to takie są jakieś, no to nie są te cnoty niewieście, ani chłopięce, ani męskie, ani damskie, więc właściwie to się nie powinno mówić, bo to od razu to jordo, jordo juris, ordo juris, coś tam juris, prawda? A jeszcze te inne, prawda, te zastępy tej młodzieży wszechpolskiej, ta konfederacja to też to jest przecież, to ona się czai, tak, ale ona się jeszcze odczai, ona nam jeszcze pokaże. No, ale jeszcze nie pokazała i teraz sobie idziemy dalej naszym tropem. Jeszcze nie tymi tutaj tropami kartowymi, ale tak z duszy i z serca. No więc właśnie <laughs> to trochę tak niezręcznie mówić, no bo to jest takie trochę nieprzyzwoite, ale właściwie należałoby zacząć od tego jego, no, fiuta. Nie, znaczy fiutka, bo to on maleńki, fiutek maleńki, no, a tym bardziej, że jeszcze wtedy, kiedy on tam na podwórku się bawił, tam na tym Żoliborzu, jako taki chłopczyk mały, z tym drugim swoim braciszkiem, chłopczykiem, nawet z tą taką, dzisiaj taką tą sędziną naczelną w tym najwyższym, najwyższym sądzie. Bo ta druga to jeszcze młodsza była, to jej jeszcze na świecie nie było, ta z tego konstytucyjnego sądu, ale ta z tego najwyższego, to ona tam bawiła się z nimi. No i ona nie traktowała go źle, w ogóle dziewczynki go źle traktowały. Co one w nim czuły, a to znaczy czego nie czuły? Że tak jakoś, tak go poniżały. Tak. I słuchajcie, właśnie z tego poniżania, z tego, że on był zawsze ten piąty, dziesiąty, a chciał być pierwszy, wyszło to, że on te kilkadziesiąt lat to tu próbował, to tam próbował, tamto w kancelarii Wałęsy, ale jeszcze przedtem, no przedtem tak, to podobno tam spał w tym, jak ten stan wojenny ogłosili, jak on wybuchnął, no to on podobno spał do 12, no nie wiem, spał, nie spał. <laughs> Co robił on pod tą kołderką? No już duży, duży. To nie wiadomo. Ale właśnie wracamy do No nie da się inaczej powiedzieć, do tego tamtego, znaczy fiutka. Krótkiego takiego fiutka, którego on, no to jest właśnie wielki narodowy problem. Bo to w ogóle seks to, no, tworzy samca, czy samczyka, czy półsamczyka, czy ćwierć samczyka. Ale ten seks go tworzy. Tworzy. Jak on tak się wespnie na te takie drabiny, ale na sam, samiusieńki szczyt, to on jest jakiś taki dziwny. I on jest dziwny, bo właściwie nic nie wiadomo, co jest z tym jego seksem. To nie jest sprawa prywatna, to jest sprawa narodowa, patriotyczna. Bóg, honor, ojczyzna, nawet w tym, tamtym, nim też jest. I dlatego to nie jest żadne bluźnierstwo, to nie jest żadne podśmiechujki, tak, podśmiewanie się, przepraszam. To jest być albo nie być narodu. Być albo nie być naszego prasłowiańskiego, dumnego, godnego narodu. Aha. Tak, tak. No, wracamy do tego fiutka, prawda? No więc nie wiadomo, co on robił tam z tym fiutkiem, to nawet jest mniej ważne, potem od tego sekretariacie tam mącił, bo on głównie potem mącił. Prawdopodobnie, i tutaj się właśnie zastanowię, prawdopodobnie to mówią, że ona to spał z Ziobrą, a to spał, Boże święty, a to grzech nawet powiedzieć. Ale ja czytałem w internecie, żeby, o Boże, aż się ona przewróciła i druga się przewraca, Boże, a o tym to jest osobna sprawa, te wpływy właśnie tych matrioszek, on sam jest <laughs> matrioszka w sobie, te inne niespodzianki narodowe dla biednego narodu sobie sam skrywa i odkrywa i wyłazi i to wszystko. Ale wracając do tego, nie wiadomo, on mówili, że tam to z Ziobrą sypiał, a nie sypiał, a kochali się, a kłócili się, a żarli się, a tak dalej. Nie wiadomo, raczej żarli się. Nawet to, co powiedziałem, że w tym internecie to było tak, że tam nawet mówili, bo to się zdarza, że wśród bliźniąt to, no to jest taka bliska więź, taka no po prostu takie ściśnięcie takie. Odkąd oni tam w brzuszku mamusi byli tacy, to jeden z drugim, drugi z trzecim, nawet tak 69 one są tak jakieś ułożone, to one już tak jak wyszły stamtąd z brzuszka mamusi, no wiadomo którędy, no to oni już tacy byli ze sobą tacy no duchowo też zrośnięci, a nawet może nie tylko duchowo, nie, w to nie wierzę, w to nie wierzę, to jest wykluczone. Nie, nie, nie kończę, znaczy nawet nie zacząłem.
W każdym razie myślę, no nie tylko ja myślę o tym jego seksie, bo to jest najważniejsze, to tworzy jego, to jest sprawa narodowa, to naród po prostu no wisi, wisi no na tym jego no, fiutku. No. Aj, nie, coś daleko zabrnąłem, ale może wybrnę jeszcze z tego jakoś. No więc <laughs> ten Ziobro, tam, ten. Podobno on w ogóle nie potrzebuje seksu. Kompletnie. Nawet pod kołdrą, nawet teraz, jak mieszka w tym swoim pokoiku takim urządzonym, prawda, w stylu gomułkowskim, bo to jest jego ojczyzna, ojczyzna jego ducha i ciała, i rodziny, i wszystkiego. On tam siedzi, on stamtąd tą literaturę całą, co on tam ma na półeczce takiej gomułkowskiej, nie gierkowskiej, trzyma. To jest wszystko stamtąd, on jest cały stamtąd. No i co? I on jest nieseksualny. To znaczy, nie, ale tak. To znaczy, trochę tak, trochę nie. Ale w innym sensie. Nie w tym takim, co to prawda, albo no z tym to nie wiem, albo nie. On chce to wszystko robić masowo. Jemu mało jest jakiś tam Ziobro, jakiś tam, nie wiem, nawet ten od tej Herdek, Perdek, jak nie wiem, jak jest ten od szkolnictwa, ten okropny typ jakiś, a nawet ten Morawiecki, chudy i taki nawet nie, no nawet taki, no, pod kozik by się go wzięło. To nie, cicho. Ani który tam jeszcze, no bo Obajtek, no Obajtek się do niego tak wyślinia i tak dalej. Też nie. Wszyscy oni nie. On potrzebuje seksu nie grupowego, a żeby grupowego, masowego, tak, masowego, ale to jeszcze mało. Seksu narodowego, seksu z całym narodem, żeby były tak i staruszki, i staruszkowie, i tacy jakiś wieku Morawieckiego, i tam Obajtka i tak dalej, i młodzież, dziewczynki, chłopczyki, niemowlęta nawet, niemowlęta, on z nimi wszystkimi chce, on ich potrzebuje, on dopiero jak nimi tak ma ich pod sobą, tak nisko i patrzy. I jeszcze tak tam dźga tym, nie tym, nie, tak czymś tam dźga, no, linijką na przykład. To jemu to jeszcze jest mało. On jeszcze musi deptać, on jeszcze musi skakać, on jeszcze musi poniżać. I to dopiero To dopiero mu daje samozadowolenie. Ale zaraz, zaraz. Ten naród, o Jezu, <laughs> aż mi w gardle stanęło. Na psa urok. Już odstanęło, odstało się już. On potrzebuje, nie tak, żeby już jak on ich stłamsił, jak już on ich tam tym czymś tam poniża, bije, jakoś tam trąca, głaszcze czasami, a po to, żeby potem walnąć, to on na to potrzebuje oporu. Oporu. Kiedyś za Solidarności, on pewnie też nosił te oporniki w klapie, tam, jaki on był tam solidarnościowiec, tam brat jego więcej, on trzymał się brata. Zresztą kierował tym bratem. Zresztą ten jego upór, straszny upór, upór wobec oporu. I właśnie, o tu dam przykład taki. On potrzebuje oporu, żeby jeszcze bardziej przeć całym sobą, zakazywać, tłamsić. I tak jak naród jemu się otrząsa z niego, bo on na narodzie siedzi taki okrakiem, jak to on jeszcze tym okrakiem mocniej. A jak im naród bardziej się opiera, tym on jeszcze mocniej tym okrakiem, całym sobą, malutkim sobą, ale on ten naród ma taki też jeszcze mniejszy od siebie. On widzi, prawda, on nie wychodzi, on nie czyta, on nie pisze, on nie wyjeżdża, on nie rozumie, on nic. I w tym czterech pokoikach, w tych czterech ścianach tego pokoiku, no to on tam, no po prostu no nie ma kontaktu z rzeczywistością. Może ja za dużo powiedziałem. Może ja za dużo powiedziałem. I co to właściwie teraz będzie, nie? Ze mną? Z wami? Nie wiem. Nie wiem, ale ja muszę się z tym podzielić. Ja w sobie czuję takie coś, że ja... A może ja uratuję nas wszystkich? A może ja, właśnie ja też taki mały kurdupel, stary, zgrzybiały, niemądry w ogóle, jakiś taki, jeszcze taki też, <laughs> wiadomo. To może ja właśnie uratuję was, was wszystkich, was, na których on siedzi okrakiem i tak dusi was, dusi do dechy, do dechy, do dechy. Może tak. Dlatego powiem, tarmoście się jeszcze bardziej. Jak on na was mocno, to wyszarpujcie się spod niego. Wychodźcie na ulice, place, na skwery, na góry, padoły, wądoły, na plaże morskie i na co tam jeszcze? No na szczyty nasze górskie, Tatry, Karpaty, Bieszczady. No, wystarczy. Wychodźcie. Wychodźcie zbiorowo i to jego oczywiście będzie pobudzało do jeszcze większego tłamszenia, ale w pewnym momencie już nie da rady i zwyciężycie. To znaczy zwyciężymy. To znaczy ja ten wróżkawróż, ja chyba położę jakąś cegiełkę, cegłę, może nawet cały taki element taki prefabrykat ogromny, taki do budowy domów, żadnych szklanych, prefabrykowanych. Może też położę w tym jakieś zasługi. I w ten sposób jakoś wspólnie się uratujemy. Ale ja mam taki, to się nazywa notatka służbowa, którą, o, nie mogę powiedzieć kto, nie mogę powiedzieć jak, w każdym razie otrzymałem z tamtej jaskini. Ktoś tą notatkę służbową sporządził, bo to tak się robi. Przekazał mnie. No, nie bezpośrednio, ja nie mam takich kontaktów, ale przekazał mi. I tutaj są parę takich ciekawych rzeczy jest. A właśnie, na przykład to. Taka złota myśl. Nie wiem, kto to mógł napisać, bo to aż jest kompromitujące dla nich, że wszyscy się dziwią, jak można rządzić 37 milionami, jawnie kłamiąc, oszukując, kradnąc i nikt jakoś nie może złapać za rękę, czy za to malutkie jego. I nic. Kochani, ja wam powiem, złodzieja, bandziora, kłamcy. Ofiara jego nikt nigdy nie przechytrzy. My jesteśmy jak te staruszki, do których dzwonią ci tacy naciągacze, co na wnuczka, na wnuczkę, na prawnuczkę. My jesteśmy bezbronni, bo złodziej, oszust, złoczyńca, on zawsze przechytrzy, on zawsze znajdzie ten słaby moment, to słabe miejsce, którym się wślizgnie i wyroluje tych z grubsza uczciwych. No nie mówię, że wszyscy jesteśmy uczciwi, no ja na pewno nie byłem uczciwy. No i uważam, że jestem uczciwy, no ale nie byłem na pewno. I wyroluje nawet mnie byłego, no takiego nieuczciwego. No tak już zostawmy to. I co tu dalej my mamy w tej notatce służbowej? Aha.
Że tam była taka propozycja na tej tajnej naradzie, żeby absolutnie tak robić, żeby bali się. Żeby po prostu bali się, sikali po nogach, że tylko w ten sposób, nie ma co się oglądać, że to jest, prawda, niekonstytucyjne, a to jest, prawda, nieeleganckie, a to jest znowu jakieś tam nieładne, nie takie, nie owakie, nie śmakie. Nic. Przejść do przodu, żeby się bali. A jak się będą bali, to to będzie tak cicho, cicho, cicho. Także wracam. Mówię, mówię, mówię. <laughs> Może głupio, może nieskładnie, może, ale z całej duszy. Naprawdę. Z głębi, z samej głębi, z samego dna. I czy to jest składne, czy nieskładne, to jest w tym. No jakaś taka głęboka, tak jak dusza moja jest głęboka. Tak na tym dnie mojej duszy jest ta głęboka, no jakaś mądrość. I weźcie ją. I weźcie ją pod uwagę. I chociaż jedno róbcie, jak on tak siada na was, tak okrakiem, tak tam, to wy się tarmoście, zrzućcie go z siebie i idźcie na ulicę, powtarzam się, ale to trzeba milion razy powtarzać, idźcie na ulicę, chodźcie po placach, skwerach, prawda, trawnikach, kwietnikach. I nawet krzyczcie albo nie krzyczcie. Nie, nie krzyczcie. Nie krzyczcie, tylko w milczeniu, z takimi twarzami stójcie i patrzcie. Patrzcie przed siebie. Przed siebie tam, gdzie wyobrażacie sobie, że stoi on. On z tym malutkim. No co tu by jeszcze w tej notatce służbowej byśmy mieli? A, to jest bardzo delikatna sprawa, ale ten jego upór, ten upór w oporze, bo im większy opór, tym jego większy upór. Zero opornika na wskroś tratować, idzie on naprzód. Idzie on naprzód na ścianę, jak to dzisiaj mówią ci mądrzy publicyści. No i to delikatna sprawa. Ten jego upór był źródłem tego naszego, no bo nie wiem, czy powiedzieć narodowego, no w pewnym sensie narodowego nieszczęścia. Tego, wiecie jakiego. Ja wezmę tutaj taką jedną kartę.
I ta karta mi mówi, nie ja, nie ja, jak chcecie ciągać odnośnie odpowiedzialności, to mnie tylko kartę, ja kartę tylko wyciągam, że to nieszczęście to było właśnie z tego jego wrodzonego uporu, żeby nie, musisz lądować tam, musisz wszystko jedno, żeby nie wiem co, musi, musi, musi ten samolot, ten tupo co? No coś tam tupo, musi wylądować. No i to jest właśnie z tego jego uporu. A co będzie jeszcze większe? On chce załadować cały naród. Nawet tą połowę, co jest za nim, to on też, bo on nie ma uczuć. On ma tylko to zapatrzenie, to uporczywe zapatrzenie, że on musi być na wierzchu, on musi zawładnąć, on musi wszystkich, no musi. I to mu dopiero daje. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Wytrzymajcie. Nawet jeżeli to teraz są wakacje, to rozumiem. Nie skorzy jesteście wychodzić, zgromadzić się, trzymać te transparenty, sztandary, protestować. Ale od nowego roku młodzieży, młodzieży weź się za siebie, bo nie będziecie mieli internetu, nie będziecie mieli niczego, ani tam tych Erasmusów, ani tam wyjazdów, nie wiem, roboty na truskawkach, czy przy zmywaku, czy gdziekolwiek, nawet w Krzemowej Dolinie. Różnie, różnie się tam odnajdują, nikt się wtedy nie odnajdzie, wszyscy będziecie tu tkwili w czterech ścianach, jak <clears throat> Albania za komuny, otoczona światem całym, nieprzemakalnie otoczona. Także to było do młodzieży. No do dorosłych, no cóż, no dorośli chyba wiecie co. No to tyle by było. Tyle by było, no ta notatka służbowa. A, na diabła te wszystkie notatki, na diabła te wszystkie polityki, to wszystko na diabła, na diabła, do ciężkiego diabła. Jeszcze chwila, tylko chcę wam złożyć życzenia wszystkiego najlepszego w tym, jak na razie najgorszym Ale trzymajmy się. Trzymajmy się i nie dajmy się. Jeszcze trochę popatrzę do was, popatrzę wam prosto w oczy, tak jak trochę on. Tylko ja jestem pod spodem, pod wami, wy jesteście nade mną, ja pokornie patrzę.